Witam wszystkich. Dzisiaj przyjechałem do takie bagienka, bo wczoraj naglądałem się tych waszych filmików z rosochami i stykami jeleni, że po prostu nie mogłem wysiedzieć w domu. Musiałem sprawdzić, co u mnie w lesie słychać. Parę łosi tu chodzi, na pewno. Parę lat temu widziałem na dużego łopatacza. Może gdzieś się tu kręci. Zobaczymy, czy coś się uda podnieść. Ale u mnie są takie tereny na Podkarpaciu, że bardzo późno gubią właśnie łosie. Nawet nieraz widziałem, że w styczniu jeszcze noszą takie duże. Więc jest mała szansa, że coś znajdę. Ale może się uda. No zobaczymy. Trzeba zrobić małą przerwę na kiełbaskę. Ale powiem wam, że jest lipa w tym roku z łosiami. Pochodziłem sobie 2 godzinki. No i nawet śladów nie widziałem. Nie wiem, czy to sprawka wilków, czy może na jesień grzybiarze przepłoszyli wszystko. I dopiero w styczniu, w lutym się pokażą te łosie. No zobaczymy. O, można sobie nawet maślaczków jeszcze nazbierać. Ładne, mrożone. No i powiem wam szczerze, że w 2023 będzie już 13 lat, jak chodzę za zrzutami. Ale to zleciało. Nie wiadomo kiedy.
Pamiętam w 2010 pojechałem z ojcem pierwszy raz. To znaleźliśmy. To wtedy zrzuty przy samej drodze leżały praktycznie. To znaleźliśmy dziesiątaka prawego, pamiętam, i lewego ósmaka. No i to były moje pierwsze zrzuty. I mamy już 2023 prawie. 13 lat poszło. A jak tam u was? Kiedy zaczynaliście? Napiszcie w komentarzach. No, chociaż na pusto dzisiaj nie będę wracał. Mamy jakiś odłamany kawałek. Chyba z jelenia, tak mi się wydaje. Albo z łosia. Podobny do łosia. Nie mam pojęcia. Ale ważne, że coś jest.